W tej chwili jesteśmy po szóstym locie. Ostatni lot był z miejscowości Chojna. Pogoda była dosyć deszczowa, nieciekawa. No ale trzeba powiedzieć, że lot się dosyć dobrze skończył. Doleciało sporo gołębi dzisiaj, także braki są niewielkie. Wracając jeszcze do poprzednich lotów, lot był o Puchar Burmistrza. Były za trzy pierwsze gołębie. Tak się złożyło, że było tych gołębi naszych pięć. No i te trzy puchary trafiły z tego lotu akurat do nas. Z poprzedniego lotu kolega Jurek też dwa puchary wziął i kolega Janek jeden puchar. No a nam się udało z tego lotu wziąć te trzy puchary. Za chwilę to taki miły akcent na, na zachętę tego sezonu, bo wiadomo, że ten sezon nie jest, nie jest łatwy, dużo gołębi rocznych ginie. No i te gołębie dochodzą, ale, ale nie wszystkie. Także zobaczymy, jak to będzie dalej. Teraz zaczynają się pięćsetki, dwie pod rząd z kolei, maratony, także wszystko teraz się rozstrzygnie. Tabela się jeszcze powywraca do góry nogami. Także czołówka jest, na razie prowadzimy, ale czołówka jest dosyć wyrównana. Także ta pierwsza dziesiątka każdy może wygrać. Także to jest dosyć ciekawe. I aby tak do końca to szło. Chciałbym przedstawić te właśnie puchary, o których wcześniej mówiłem. Są to puchary z dni Prabut, które zdobyły nasze gołębie. Trzy pierwsze miejsca i trzy puchary.
Dodatkowo chciałbym się pochwalić jeszcze tym, że pierwszego czerwca zostałem dziadkiem. Urodził się wnuk Franciszek. Ja jestem hodowcą, syn jest hodowcą. Myślę, że wnuk też będzie hodowcą i dlatego chciałem też mu podarować to figurkę świętego Franciszka, żeby święty Franciszek miał go w opiece, być może jako przyszłego hodowcę.